Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie będziemy grali na regionie Azja, gdzie mamy 289 pingu. No i oczywiście zostawcie na tym kanale subskrypcje i lajki. Nasz plan to jest dobicie 100 subów. 100 subów. Myślę, że nam się uda. Oby nam się udało do kwietnia. Fajnie, fajnie by było. Ja bym się oczywiście cieszył. A teraz robię takie mini daily. Taki mini daily. Dobra, zabiorę sobie lotnię Olimpa na tą górę. Znaczy rundę. No i wiecie, o co chodzi w filmie. To, co wam mówiłem, że gramy na trybie na regionie Azja, sorry. I tyle. Dobra. Co my mamy w ogóle w sklepie? Jakieś emotki, które mi się najbardziej podobają. Z tego całego sklepu, który na razie w chwili obecnej jest. No i tyle w sumie na razie fajnego jest w sklepie. Dobra. Oby nie było bardzo dużych lagów, ale myślę, że mnie na pewno będzie cofać, bo to w każdym pingu to robi. Dobra, mamy kilka sekund do rozgrywki, która się zaczyna. O, chłop ma fajną emotkę. Chłop ma fajną emotkę. No i dobra, ja mu też coś zatańczę, nie wiem, to gra za darmo emotkę. Większość ją powinno mieć, ale nie wszyscy ją muszą mieć. Dobra, 8 sekund i się rozpoczyna nasza gierka. No i git. Dobra, lecimy już busem. Oczywiście dziękujemy kierowcy busa. Ten, kto nie dziękuje kierowcy busa, jest bardzo, nie wiem, nie lubimy takich. Nie lubimy takich, co nie dziękują kierowcy busa. Zawsze się dziękuję kierowcy busa. Nie czy jest jakieś zadanie, ale zawsze. Dobra, lecimy na warownię wojownika. To znaczy obok warowni wojownika. Pójdziemy tu, gdzie był event. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobał ten event.
Mi się tam podobał, tylko jeden minus tego było, że była sama walka, sama walka i nic innego. I to taki jeden minus, bo on był po prostu krótki. Ale tak to był git. Git. Tak to był fajny. Dobra, złoto sobie doładuję, bo zapłaciłem 200 złota za karabin i za leczonko. Ale dobra, lecimy. Już doładowałem. Sprawdzam, czy nikogo nie ma. Trzeba to rozegrać dobrze. Nie na odwal, tylko dobrze. Użyć łba jakby. I to dobrze rozegrać. Dobra. Na razie się nic nie dzieje. Tylko gdzieś tam niedaleko się biją. I zaraz trzeba to sprawdzić. Zaraz to trzeba sprawdzić. Dobra. Leczonko rzucam tutaj na schodach. Dobra. I też piszcie w komentarzach, czy macie karnet i czy wam się w ogóle podobał karnet. Moim zdaniem jest taki git. No i tyle mam do powiedzenia karnetu. Tak to jest, no git. Dobra. Tutaj strzelba. Ja sobie bika zabiorę. Bika sobie zabiorę. Jakby ktoś mnie obił, to się zawsze przyda. Zamiast minisa. Fajnie by było, jakbym znalazł jakąś lepszą pompę, bo mam niezbyt fajną pompę. Ale ostatnio ją trochę zlubiłem. Trochę ją zlubiłem, no bo jednak trzeba ją mieć aima. Bo ja się tam uczyłem trochę aima. No i mam dużo lepszego. Dużo lepszego. I nią trzeba po prostu trafić, bo jak nie trafisz, to jednym ammo nic nie zrobisz. Sprawdzę, czy jest przy wanie, przy ripucie. Nie ma nikogo. Dobra, dobiję tego. Dobra, macy. Na pewno się wezmę. Dobra. Tutaj ammo zaznaczę. Dobra, git. Jadę na dół do wody. Dobra. Nie będę tracił czasu. Tylko po prostu skoczę. I będzie git. Dobra. O nie. Dobra.
Dobra, jestem. Zabili nas w tunelu. Jakieś prosy, bo nie powiem, że nie, bo były to prosy. Dobra, nie ma co się poddawać. Zagrajmy jeszcze jedną rundę. I teraz polecimy na tamę raczej. Teraz polecimy na tamę. I oby było lepiej, no bo przegraliśmy trochę w głupi sposób. Znaczy ja przegrałem w głupi sposób. No bo już go trafiłem, ale nic sobie nie przeładowałem przed walką i nie miałem po prostu jak go szczelić. No i właśnie przegrałem, ale też on mnie spamił kataną. Nienawidzę takich. Ale dobra. Nieważne, tamta runda, tamtej rundy nie było. Teraz się skupmy na tej. Polecę tutaj pod ziemię. Pod ziemię. I dobra, tu skrzynka jest. O, trzeba podskoczyć. Okej. Dobra, strzelba. Fajnie, fajnie. Na pewno się przyda mi. Na pewno się przyda. Dobra. Skrzynka tu jest. Szybko otwieram. Dobra. Tu jakieś rzeczy. Bandaże się. Dobra. Na razie przerwę ten film i się widzimy, jak coś się będzie działo, bo na razie jest tak nudno, no i się nic nie dzieje. Dobra, jestem. Chciałem tylko poinformować, że zabiłem typa. Znaczy, nie mogłem tego nagrać, bo się skupiłem na jego zabiciu. I na razie zrobię to, co wcześniej. Widzimy się, jak coś się znowu będzie działo. Więc nara. Dobra, jestem. Właśnie w tej chwili zabiłem typa. Nawet macie pokazane. Mamy sztucera. Jest sztucer. No i można grać. Jak jest sztucer. No i no, przyznam, nie było łatwo, ale też nie było ciężko, więc rozwaliłem ich. Spokojnie. Dobra. Jest dobra strzelba, więc są szanse. Dobra, biorę auto, bo ja tu wjechałem nie na odwal i wyszłem z tego samochodu i poszłem ich bić. Ale dobra. Lecimy tam, gdzie się biją. I nie wiem, gdzie to może być. Gdzie to może być. Dobra, widzę ich. Widzę tutaj typków. Wychodzę i lecę. Ze sztucera. Dobra, on leży. To tego nie chcę. Dobra. Nie trafiłem. Nie trafiłem tego. Dobra, idę, idę. O kurde, ich tu dwóch jest. Nie fajnie. Nie trafiłem sztucera. Co ja robię? Nie pytajcie, widzowie, co ja właśnie zrobiłem. Dobra, typek z katany. No nie! No co za spamer z tej katany.
O Jezus. Ale lag. Ale lag. Właśnie to jest Azja. Ale dobra. On ma 1 HP, nie? Wyrzucam tu apteczkę. Zabiorę sobie katanę. Tego mitycznego. No i Sigma, nie? Dobra. Wstajemy do gry. O matko. Ej, nienawidzę tych takich. Grają takie bambiczki czasem. Nie mówiąc, że jestem jakiś kurde mega dobry, ale grają takie bambiczki i kurde spamią ci kataną i to jest tak wkurzające. To jest tak wkurzające moim zdaniem, że nie wiem. Piszcie w komentarzach, czy lubicie takich, jak ktoś ci spami. Bo ja nienawidzę. Ale dobra. Są tu rzeczy. Dobra, wyrzucam apteczkę. Mam tylko 1 HP, nie? Dobra. No jest git. Katana jest, więc ja nie jestem tym takim spamerem, ale ja się... Jak ktoś gra w grze i mnie zaczyna spamić, to się wkurzam i biorę tą katanę i ja jej zaczynam. Zespamiony, nikogo tu nie ma, więc widzimy się, jak coś się będzie... Dobra, więc no to... Dobra, jestem, trochę mnie zacięło, ale właśnie mam typa. Znaczy, słyszałem kroki typa, dlatego zacząłem nagrywać, ale łącznie mamy 14 fragów, zaraz znowu idę, ale no i zaraz się widzimy. Dobra, właśnie zabiłem typa, nie zdążyłem tego nagrać, ale no. Zabiłem i mamy już 15 fragów łącznie wszyscy. Oni się tu już biją. Ja tu chodzę. O, typek. Znaczy, on tam jest, bije bossa. Zabił mnie z katany typek, ale dobra, na dziś to koniec. Dziękuję za oglądanie.